Stowarzyszenie Bohaterów pełne jest rozmaitych osób, od takich, które traktują swoją pracę całkowicie na poważnie i poświęcają temu całe życie, aż po tych, którzy chcą się tylko wzbogacić i zyskać na popularności, czy też mają zupełnie inne wyobrażenie bohaterstwa lub tak jak Saitama, który mimo swojej luźnej postawy zwyczajnie dba, żeby nikomu nie stała się krzywda. Znacznie trudniej przewidzieć działania będącej obecnie w centrum wydarzeń Tatsumaki, bo w końcu już wcześniej była dość porywcza, proponując chociażby zniszczenie miasta jako szybki i niezawodny sposób uratowania zakładników. Jednak mimo swoich dość lekkomyślnych działań, jako bohaterka w pełni poświęciła się pracy i jako druga ze z klasy przyjmowała naprawdę wiele zleceń, co wśród tych z najwyższą rangą nie było zbyt częstą praktyką. I o ile jej potężne psychiczne moce zawsze były dość destrukcyjne, tak również wielokrotnie udowodniła, że nawet podczas dużego starcia skupia się na chronieniu swoich towarzyszy i postronnych osób. Jednak jak pokazują najnowsze chaptery mangi, Tatsumaki całkowicie puszczają hamulce w momencie, gdy chodzi o jej siostrę Fubuki, ponieważ wówczas praktycznie nikt nie jest bezpieczny i nawet inni bohaterowie mogą skończyć poturbowani, ale czy Saitamie uda się ostudzić zapał wściekłej esperki, czy może tylko bardziej rozzłości określaną tornadem terroru. Natomiast w tym miejscu przestrzegam was już tylko przed spoilerami z dalszych tomów mangi, a także zapraszam na mój serwer Discord, do którego link jak zawsze znajdziecie w opisie. W każdym razie wracając, ostatnio w mandze wydarzyło się naprawdę wiele, bo w końcu zaledwie 11 rozdziałów temu byliśmy świadkami zakończenia największego dotychczasowego pojedynku w serii między Saitamą a Garo. A tymczasem teraz możemy cieszyć się wyczekiwanym pojedynkiem między łysym bohaterem a Tatsumaki. Ten natomiast zaczął się po tym, jak w piwnicach Stowarzyszenia Bohaterów Saitama powstrzymał Esperkę przed skrzywdzeniem towarzyszy Fubuki za ich nieumiejętność w chronieniu jej młodszej siostry. Natomiast Tatsumaki używała coraz więcej mocy podczas pojedynku i jak Saitama zauważył, o mało nie doprowadziła do zniszczenia nowoczesnej siedziby Stowarzyszenia Bohaterów, dlatego też zamykając dziewczynę w swoim uścisku, zabrał ją na zewnątrz. Natomiast jeśli chcecie poznać więcej szczegółów z poprzednich tomów, to zapraszam was do poprzednich filmów, a także playlisty z One Punch Mana. Natomiast nowy rozdział zaczyna się w momencie, gdy trzyosobowa rodzina, która dopiero dojechała do miasta A, jedzie dalej autostradą w kierunku Stowarzyszenia Bohaterów, gdzie planuje zamieszkać. Ponieważ od pewnego czasu kwatery mieszkaniowe w stowarzyszeniu zostały udostępnione bogatszym obywatelom, zapewniając im wszelkie wygody, ale przede wszystkim najwyższej klasy bezpieczeństwo z uwagi na nowoczesny system wykrywania zagrożeń oraz znajdujących się tam bohaterów. Najpewniej po długiej podróży oraz z uwagi na renomę kwater w stowarzyszeniu, małżeństwo nie może się już doczekać swojego nowego lokum, tym bardziej, że jak wspomina kobieta, od teraz nie będą musieli się martwić życiem w ciągłym strachu przed potworami. Na co mąż odparł, że ostatnio potworów jest jeszcze więcej niż zwykle, dlatego stwierdza, że kredyt, który zaciągnęli na 35 lat, żeby zamieszkać w nowym kompleksie mieszkaniowym, jest niewielką ceną za bezpieczeństwo. Jeszcze bardziej od rodziców podekscytowany jest ich syn, który chce jak najszybciej spotkać bohaterów, mając nadzieję również na poznanie tych o wyższym statusie i randze oraz zdobyć ich autografy. W tym czasie cała rodzina zauważa dziwny obiekt na niebie, a niepewny ojciec zapytuje tylko, czy to ptak. W rzeczywistości tym dziwnym obiektem był nikt inny jak Saitama, trzymający w swych ramionach Tatsumaki, z którą z impetem uderzył w ziemię i kilkukrotnie odbił się od podłoża. Kobieta nieco źle zinterpretowała zamiary łysego mężczyzny, krzykliwie pytając, jak długo zamierza ją jeszcze trzymać, wreszcie nazywając go zboczeńcem. Ale Saitama jedynie jęknął ze zdziwienia i nim kolejny raz odbili się od gruntu, tym razem lądując na esperce, ta wykorzystała swoją moc, by się obrócić i jedną ręką ciska Saitamą o ziemię, rozbijając skalne podłoże. Jednak mężczyzna wciąż nie puszcza ręki drugiej najsilniejszej bohaterki, dlatego ta pyta go z wyrzutem, czy to dlatego, że również mu się w jakiś sposób spodobała, ponieważ poprzednio była przekonana, że łysego mężczyznę i jej młodszą siostrę łączy coś więcej niż znajomość. Jednak oburzony Saitama z przekąsem odpowiedział, czy Tatsumaki jest niespełna rozumu, tłumacząc, że trzymał ją tylko dlatego, żeby kobieta znowu nie uciekła i nie zniszczyła czyjegoś domu, tak jak zrobiła to z jego poprzednim lokum. Słysząc te słowa, dziewczyna jest naprawdę wściekła i wulgarnie zwraca się do mężczyzny, czy do reszty postradał rozum, dodając, że nie uciekałaby przed kimś od siebie słabszym. Po tych słowach Saitama puszcza rękę kobiety, a ta przyznaje, że nie jest taki zły jak myślała i w jego przypadku nawet jeśli trochę zwiększy swoje psychiczne moce, to mężczyzna nie powinien umrzeć, co nie tylko jasno potwierdza, że pod stowarzyszeniem nie dała z siebie wszystkiego, ale również, że uważa go jako kogoś dość wyjątkowego, a starszej siostrze Fubuki nie często zdarza się jakkolwiek kogoś pochwalić. Tak też Tatsumaki pstryka łysego bohatera w czoło i posyła go na dziesiątki metrów, niszcząc przy tym sporą część terenu. Od teraz esperka staje się bardziej poważna, tworząc wielkie i niszczycielskie tornado, a widzący to Saitama jest tym zaintrygowany, stwierdzając, że teraz może być zabawnie. W podobnym czasie zebrani na niższych piętrach członkowie Stowarzyszenia Bohaterów rozmawiają na temat esperów z organizacji Tsukuyomi, którzy zostali uwięzieni przez Tatsumaki w skalnej kuli. Jednak nim któryś z członków mógł coś zrobić, kamienne więzienie się rozpadło, a szpiedzy uciekli pod kopem i dostając się do samochodu przebili się przez szlaban jednej z bram kompleksu i zniknęli z oczu strażnikom. Tak też po krótkiej chwili siedzący za kierownicą członek Tsukuyomi ujawnia nam tożsamość swojego pasażera, nazywając go Apollo. A jest to silny mężczyzna, który zmierzył się z Tatsumaki i przez chwilę biorąc na zakładnika Fubuki miał przewagę nad starszą siostrą. Natomiast teraz ranny od poprzedniego starcia z drugą najsilniejszą bohaterką zapowiada, że następnym razem to on będzie górą i ją dopadnie, oddalając się coraz bardziej od siedziby bohaterów, a także ogromnego tornada. Stojący przed stworzonym wirem powietrznym Saitama niszczy lecące w jego stronę duże skalne fragmenty, z czego niektóre rozbijały się znacznie bliżej bazy głównej, a nawet spadały na drogi łączące kompleks z miastami. Mniej więcej w tym samym czasie członkowie stowarzyszenia, którzy śledzili monitoring, przekazali informację, że wykryli nienormalne wibracje 2 km na północny zachód, podejrzewając, że jest to spowodowane aktywnością potwora. Natomiast niepokój wśród załogi tylko rósł z czasem, ponieważ z uwagi na mobilizację bohaterów w podziemiach stowarzyszenia nie mieli wystarczająco personelu, a także Metal Knight, czyli bohater i naukowiec odpowiadający za stworzenie systemów obronnych, podobnie jak inni bohaterowie z S-klasy, nie odpowiedział na wysłane wezwanie. Niefortunnie do siedziby stowarzyszenia zbliżała się też trzyosobowa rodzina, zmuszona do omijania spadających z nieba skał wyrzuconych przez moce Tatsumaki. Podczas gdy rodzice byli poważnie zaniepokojeni, ich syn był wręcz zachwycony tym, co widział, a korzystając z lornetki udało mu się rozpoznać drugą najsilniejszą bohaterkę oraz zauważyć, że z kimś walczy, chociaż nie mógł stwierdzić, kto jest jej przeciwnikiem. Natomiast ojciec chłopca nie do końca podziela entuzjazm syna, który w tak niebezpiecznej sytuacji był niesamowicie podekscytowany i jako wielki fan Tatsumaki prosił, żeby podjechali bliżej do jego idolki, ponieważ chciałby usłyszeć jej głos. Wreszcie również matka chłopca mówi, że jest to naprawdę zły pomysł. Jednak wtedy nikt z nich nie zdawał sobie nawet sprawy, że byli o krok od zmiażdżenia przez głaz znacznie większy od ich samochodu, który szczęśliwie został rozbity przez Saitamę. Wówczas mężczyzna zwraca uwagę Tatsumaki, by skupiła się na tym, co dzieje się dookoła, ponieważ w innym wypadku naraża innych na niebezpieczeństwo. Jednak kobieta wciąż zdaje się ignorować łysego mężczyznę, dodając, że zbyt poważnie do tego podchodzi, a ona panuje nad sytuacją. Saitama, rozumiejąc, że bohaterka nie jest w nastroju do rozmowy, po prostu decyduje się ją zmęczyć i kontynuować pojedynek z dala od postronnych osób i budynków, odbijając dziesiątki mniejszych oraz większych fragmentów skalnych lecących wprost na niego. Niestety ponownie jeden duży fragment zbliża się do cywilnego pojazdu, ale tym razem nim łysy bohater zatrzymał skałę, Esperka gwałtownie podniosła samochód z pasażerami, którzy już bez tego byli dość przerażeni, oczywiście nie licząc chłopca, który był wpatrzony w swoją idolkę. Tatsumaki korzysta z tej sytuacji i naigrywając się z łysego mówi, że teraz to on stworzył niebezpieczną sytuację i powinien uważać, gdzie odbija lecące kamienie. Teraz również Saitama jest zirytowany i nazywa agresywną kobietę karłem, rozwścieczając ją do granic możliwości. Tatsumaki całkowicie ignoruje swojego fana, który próbuje wymówić jej imię i gwałtownie opuszcza samochód na drogę, a do łysego mężczyzny mówi, że przerobi go na nawóz. Przeprowadzając salwę ataków na łysego bohatera, z którego zaczyna kpić w momencie, gdy ten zamiast atakować już tylko unika, przez co z pogardą i wyższością mówi, że Saitama jest żałosny i nie ma szans, żeby powierzyła mu swoją młodszą siostrę, dlatego powinien po prostu odpuścić i się od niej odczepić. A wciąż zirytowany łysy bohater mówi tylko pod nosem, że chce już po prostu wrócić do domu. I niestety tutaj rozdział się kończy, a kontynuację tego pojedynku poznamy najpewniej dopiero w następnym. I to na dzisiaj wszystko. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.